Cześć, witajcie, z tej strony Rok, jest ze mną Smoki.
Dzień dobry.
Przyjechałem do niego na gospo dzisiaj, na żniwa. Na tej, moi drodzy, w sumie w tej wsi mamy sześć gospodark, jest sporo sąsiadów, także będzie się działo. Yy, od razu pewnie zauważyliście, dodałem shadery. Dajcie znać, co sądzicie o tych shaderach. Za chwilę pokażę wam jeszcze drugie. No i możemy zrobić taką małą ankietę, które shadery wolicie. Dobra, a to są te drugie shadery. Te są takie bardziej kolorowe. Dajcie znać, co o nich sądzicie, na których grać. W dzisiejszym odcinku w sumie już zostanę na tych. A jestem ciekaw waszej opinii. W ogóle tu jest gospodarka jednego ze sąsiadów. Tak to wygląda. O Jezu, coś tutaj się zadziało. Tak to mniej więcej wygląda.
Co jest zią?
Chyba jeszcze buduje. Ty, coś tu na jego gospo jakoś tak z wejściem był problem. Może ja pokażę twoją gospodarkę, co?
Dobra, pokaż.
Dobra, to ja się teleportuję magicznie.
To ja też się teleportnę magicznie.
O. Taki oto Masej, jakaś tam mm, belarka. W ogóle wam jak się podoba taki odcineczek, zachęcam do subskrybowania oraz łapkowania, abyście byli na bieżąco oraz otrzymywali wszystkie powiadomienia o odcinkach nowych.
Tak.
Tam musicie po prostu odpalić jeszcze dzwoneczek. Także gorąco zachęcam. No, takie to, to twoje gospo. Coś tu pewnie jeszcze będzie z czasem.
Tu już w sumie nic nie ma. Tu będzie, ale to...
No, to powiem tak. Dopiero tutaj, tak jak sam wspominałeś, to jest drugi dzień, jak tu wszyscy w ogóle żyją. Ja może pokażę jeszcze mapę. Czekaj, nie wiem, czy tutaj mogę? Tutaj. Także widzicie, tutaj jest kilka gospodarstw. Jakieś fioletowe, niebieskie. Tutaj pomarańczowe.
Pomarańczowe jest.
Tutaj ja ze smokiem jestem na żółtym, jakieś zielone.
Jeszcze tam
Także, a, tu jeszcze jest takie błękitne, także będzie się działo. Jak ktoś by chciał tutaj dołączyć, zgłoście się na Discordzie do Smokiego.
do mnie.
Dokładnie. No to być może wam się uda zagrać. Dobra, to ja nie będę przedłużał. Chyba zaczniemy te żniwa, co?
No, pakuj się do bizona.
Jak mnie zaprosiłeś. Wiesz co, ja biorę tego czystego. Dawaj tego.
Co to ma być?
Ten to jakiś taki brudny. Nie no, ale w ogóle te shaderki to ładne. Tylko mam dylemat, na których w sumie grać. Co, ty mi odpaliłeś go?
No.
A, mnie tutaj oszukało.
No.
W ogóle ten środek piękny, te cienie i w ogóle masakra.
Założyłem ci stół do rzepaku.
Ty, no ale jak ty mi ustawiłeś ten header jakoś... Panie, już to...
To nie działa.
Dałeś mi na sam dół, ja muszę go tutaj jakoś wysunąć.
No patrz, ja ci mogę to zrobić. Musisz podnieść i...
Nie, ja już... Ja potrafię, panie.
A to!
Słuchaj, ja w farminga grałem od trzynastki.
Motowidła!
Ten myśli, że nie potrafi się obsługiwać headerem.
Ale...
Co za gościu, nie?
To do samej góry się daje motowidła.
Do samej góry?
Rzepak kosimy. No.
Dobra, akurat tego to, to niekoniecznie wiem. Jak powinien być ustawiony na jaką wysokość.
To zależy, co kosimy, no nie?
No ta no.
To zboże leży, czy nie?
A kiedy daje się na sam dół?
No jak zboże leży.
A? Dobra, to jedź, jedź.
No.
No co ty czekasz?
Dobra.
Tylko zastanawiam się, czemu tak header się słabo kręci.
Eee, drugim przyciskiem góra dół.
A, że prędkość. O ja cię, panie.
No.
No dobra, mam wrażenie, że i tak za wolno. Ty, no teraz to <laughs> ten ślimak to zwariował. Pa, jak się kręci. <laughs> Jakie tempo ma.
Pokaż.
Te motowidła to wolno, a ślimak to leci jak szalony. Kombajn się cały trzęsie w ogóle. Jestem w stanie tutaj normalnie różne elementy. Czekaj, czy Strong Farm jest odpalony, czy nie?
Nie jest. Rurę otwórz. Możesz czy nie możesz?
Jeszcze nie... A, nie mogę coś...
Wyłącz, wejdź, wyjdź. O.
Nie, coś się zepsuło z tą rurą.
Ja mogę.
Jeszcze działało.
Ja mogę pokazać, jak nie działa.
No to dawaj.
To ro-, rozbieramy kombajn?
<laughs> Nie, nie, no dobra, pokaż.
To patrz, tutaj możesz, o, klapy.
Ja poświecę latarą.
Tutaj możesz...
No. Coś tu się kręci. Tylko tak przy odpalonym to niebezpiecznie.
To wyłączymy, co ty na to?
Nie, no dobra, pokażmy jak chodzi.
Dobra. To tak, chodź, chodź tutaj jeszcze, tutaj można zdjąć o-, osłonę.
Aj, tam tam już. A z góry klapę coś tam zdejmiemy?
Tutaj zdejmiemy, tylko sekundka. Tutaj jeszcze...
Tak, ja tu wskoczę na górę.
O, patrz, tutaj, tutaj wiatr można dodać.
Co dodać?
Wiatr, wiesz czym jest wiatr?
Nie.
Żeby zboże wywiewało tak, no. Patrz, tutaj se kręcisz korbką.
O panie. Faktycznie.
Dobra, wchodzimy na górę, chodź. Jesteś?
No jestem, jestem.
Pokażę taką ciekawostkę.
Dawaj silnik. A nie, to są te do odseparowania.
No.
O ja cię te sita.
A, tutaj można, o, podnosimy.
No, <laughs> jakby się dało silnik wyjąć, to by było.
Patrz, co można zrobić z tym, z filtrem powietrza.
O panie, a czemu w dół?
No jakby się na przykład pod wiatr nie zmieścił, bo ten filtr trochę wystaje nad...
A to. A to by trzeba było, wiesz, tak odkręcić i tego.
Yy... No.
A, tutaj tak trochę oszukane, nierealnie.
Tutaj pasek, pasek od mocarni jest, jak widzisz.
Dobra, ja zamykam to. Ty mnie go składaj i ja w pole jadę.
To jeszcze... Poczekaj, to ja ci tylko jeszcze o zbiorniczek otworzymy.
Poprzestawiał wszystko. Co zbiorniki otworzymy?
A tam. Otworzyłem zbiornik.
Czekaj. To zbiornik może być otwarty.
No.
No, ja tak jadę.
Czekaj, bo muszę...
Co tam?
Ej, bo mi wsiadłeś.
Jadę już.
Z otwartym?
Dawaj, <laughs> zamykaj.
A co robię?
Ale jakoś się ciemno robi, czy mi się wydaje.
E, panie, tutaj... Nie to klikłem.
Co panie? Co pan mi zrobił?
Ja tutaj próbuję w biegu zamknąć wszystko, tak?
No, jedzie pan. Nie potrafi pan.
Pracę niebezpieczne.
A niebezpiecznie, niebezpiecznie.
Ja nie potrafię?
Proszę na ja pana.
Ja, ale klimacik jest zupełnie co innego niż u mnie na gospodarce. Jak pan kosi? Ja to jadę po długości.
No i no poprzeczniak trzeba wykosić, jeszcze z drugiej strony.
No ale to ja tutaj jadę teraz.
No. To trzeba będzie przyciąć. To już tam zaczniesz.
Długie pole to droga jest i w ogóle. Swoją drogą mamy tu jakieś sporo modów.
Tam sąsiad.
Po prawej na dole jakieś chyba realne zużycie paliwa. Jakieś pięćdziesiąt litrów prawie na godzinę.
No tak. Nie, tam po prostu pokazuje.
Jakieś też tam widzę mody są na prędkość. Nie wiem, co ty tu w sumie powrzucałeś. W ogóle Smoki też dodał tu jakiegoś moda na precyzyjne rolnictwo. Jak wejdziemy na tą mapę.
No.
Chociaż też chyba jak wyjdę, to mamy po prawym dole jakieś informacje, jakieś P H gleby, azot.
No.
No azotu za mało, panie, widać.
No.
Tutaj na tym drugim lepiej, u sąsiada.
P H też.
Już zawapnowane.
Spoko.
Także to jest sporo modów, o których pewnie jeszcze nawet nie mam pojęcia, co tutaj jest.
A tam.
Tak zgaduję. A tam w ogóle mm, w oddali jest ciągnik sąsiada. Nie wiadomo dlaczego na naszym polu.
Chyba się zepsuł. Może się zepsuł.
Zaczął tutaj prasowanie i nie skończył. Zepsuł się?
No, może.
To by postawił na miedzy chociaż, a nie.
No nie no, skąd wiesz?
No to nieźle dymi. Panie, panie, poczekaj. Co pan tak jedzie szybko?
Czekam.
O Jezu. Chwila, pan mnie zestresował.
O, o panie.
Ja źle pojechałem. Dobra tam. Jedziemy. Powoli, powoli. Robota w rę.
Panie za szybko.
Do przodu.
Za szybko coś, tak, no.
Ty, on tutaj tego zaczął w ogóle zgrabiać. Trochę sprasował, jakoś tak wszystkiego po trochę. Obejrzymy ten jego ciągnik. Cały zielony.
To my chyba z tego samego masę ja mamy.
No, tylko ten ma z turem.
No.
I ten. Yy, prasa taka sama w sumie.
No.
A tutaj ma...
Ale patrz, jakie koła zielone.
Widziałem, widziałem od tej trawy.
No.
Ursusik. No, ładnie mu tam idzie.
sześćdziesiątka, zgrabiareczka.
No, leci, leci, nieźle. My to jeszcze trochę mamy jakby do skoszenia. W sumie to jest ostatnie pole. Ile my tam tych hektarów mamy?
Yy, dziewięć, z tego co pamiętam, dziewięć z kawałkiem jakoś.
No to trochę jest. Panie, zaraz do mechanika pojedziemy.
Oj, bo jak się... Ja nie wiem. Lusterka trzeba przetrzeć.
A masz mod na damage czy nie? <laughs>
Nie, jeszcze tego nie, jeszcze nie wyszedł.
To by było śmiesznie. Pewnie przywalił i kombajn byłby do wymiany.
Chyba że zrobisz.
<laughs> Nie, mod na damage chyba jest.
Nie ma chyba, nie wiem.
Albo kiedyś był, przynajmniej na początku chyba farminga wydany, coś mi się kojarzy. Chyba że ten mod umarł, że tak powiem.
A nie wolniej, bo ten bizon to się zapcha.
Coś mi tam się... Dobra, dobra, panie. Ale ty kurzysz? Sucho.
Pokaż coś?
Co?
No, tak samo mam wrażenie.
Widzisz, jak się kurzy? A czekaj, a teraz?
Czekaj. Mm, tak samo chyba.
Czekaj.
Może weź go B i B kliknij dwa razy, nie?
I to... Nie, nie, yy, myślałem, że się da zmienić, no ale się nie da.
No widzisz, ile mam tego zboża? Połowa zbiornika prawie.
Tylko zboże.
trzydzieści dwa procent. To jeszcze chwilę.
No, jeszcze tak.
Dobra. A ty na drugą stronę jedziesz, cwaniaczek.
No.
Nie no, na ten ślimak to mnie rozwala. Zaraz się urwie.
O!
<laughs> Co?
No i masz farta. Już myślałem, że mijaka zrobiłem. Który ślimak ten z przodu?
Nie, ten wałek.
W headerze?
Na dole.
Ten, moto, motowidła.
No, nie, nie motowidła z przodu, tylko ten jakby tutaj na pod...
To jest w headerze.
Ten co od razu wrzucam tego do środka kombajnu, tak?
No to w headerze.
No, w headerze, w headerze.
No to co, no to normalny.
On jest chyba za szybko mnie ustawiony, no co ty?
Nie, no tak normalnie.
Czekaj, ja zobaczę, jak u ciebie leci. Czekaj, bo ja wolno biegam. No dawaj. No tak samo szybko, ja cię. Czy to możliwe? Że to tak leci?
No.
No, no. Nie wiem.
Mhm. Chodź pożyczymy od sąsiada belkę.
Weź tam.
Zapakujesz na kombajn.
Nie kradnij mu lepiej. Bo się kameruje, potem podskarżą nas. I co będzie? Będziesz jeszcze płacił odszkodowanie.
Nie, nie, to ty, ty będziesz płacić.
Tak, tak. A kto właścicielem farmy jest?
Yy, ty.
Ta, jasne.
Ty masz. Ja tylko tutaj pracownikiem jestem.
Jak będzie coś trzeba, to będę ja tym właścicielem, tak?
No tak. No chyba, że...
O, coś tutaj się... Dobra, coś chyba był zapis.
No, no chyba, że chodzi o zarobek. No to ja jestem właścicielem farmy, to.
A, wiadomo. Czekaj, ile mam pieniędzy? sześć tysięcy jeszcze. I co będziesz kupował teraz? Po żniwach?
Nie, nie, nie. Mamy ty, mamy tysiąc.
Jak tysiąc? Ja widzę sześć.
No tysiąc, to jest pięć tysięcy kredytów. Co ja będę kupować?
Ja widzę sześć tysięcy.
No bo jest kredyt.
Z dwadzieścia siedem stopni jest to ósmej trzydzieści rano.
pięć tysięcy.
Nieźle.
To się co będę kupować? No trzeba na pewno wapno.
trzydzieści cztery ma być niby na maksa.
Wapno, yy, nasiona trzeba kupić. Nawóz.
Ty, a nie możemy tego po prostu? Tych yy, nasion, co skosimy, użyć?
Teoretycznie tak, ale praktycznie się dużo bardziej opłaca sprzedać.
No, to chyba, że. Jak się opłaca sprzedać i kupić specjalne, to nie ma co kombinować.
Ale w ogóle jak zobaczysz, no nie? Jak zobaczysz, to... Yy, to, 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 no sobie nie zobaczysz. Jak masz na sieczkę przerabiasz, yy, jak na sieczkę przerabiasz yy, zboże, znaczy wiesz, no słomę, to wartość azotu, tutaj zobaczę, na przykład jest piętnaście kilo, a powinno być zero.
Okej, czyli to się zmienia po prostu, jak yy, ta sieczka jest.
Mm. No tak, tam masz zawsze plus piętnaście dwadzieścia kilo.
No to te precyzyjne rolnictwo to zanim ja do tego dojdę co i jak, to trochę minie. Panie, odbijaj pan w lewo trochę.
Wiesz pan całym headerem, a nie
No jadę całym, tylko pan mi tutaj...
połową już trzy mijaki zrobiłeś.
Jakie trzy mijaki? Tam to było za szeroko.
Tak, tak.
No jak nie? Jak tak?
Ja to zbiorę.
Dobra, to pan jedzie tam sobie dalej, wykosi. A ja jadę już.
I już jedziesz?
No. Jezu, on wolno jeździ tak. Pełny to... Ile ja jadę? dziewięć na godzinę raptem.
Tak jakbyś, trzeba byłoby bieg wrzucić, no nie?
No jak wrócić bieg?
No bo ten bizon tak pod górkę z biegiem ma problem. Sprzęgło nie działa.
Aj tam.
Chciałem zatrzymać.
Jaką górkę, jak tutaj... Zaraz górki.
No widzisz, to tak le-, leciutka z góry. No i zaraz z górki już będziesz jechać więcej.
Aj tam. Silnik do wymiany. Sprzęgło.
Jaki silnik.
Pa, dychę jadę, dychę. Jezu, zaraz się rozpędzę, że... Masakra po prostu.
Jeszcze trochę i może się...
Jednym słowem. Dobra, ja się muszę tutaj wrócić.
Umiesz? Tam trzeba tą wajchę kliknąć.
O jacie, panie. Czekaj, czekaj. Po co, po do?
No.
No i leci. No i piękne żniwa, proszę państwa.
Leci.
Czyż to nie piękny widok? Ocencie te, ten moment piękny. I w ogóle te shaderki. Jestem ciekaw, które dajemy. Czy te pierwsze, co na początku, czy te drugie. I jedne i drugie są fajne, z kolei te są takie bardziej, bym powiedział, kolorowe. No i...
Dawaj, jedź na gospę jeszcze.
Czekaj.
Bierz ciągnik i jedź.
A ty możesz ze mną jechać? Czy ja muszę sam jechać?
Yy, czekaj, to musiał... Czekaj, spróbuj, spróbuj ten kontrol G kliknąć chyba.
Nie, nie działa.
To co? To ja jadę z tą bizonem.
No to jadę. A w dobrą stronę jadę, czy nie?
Yy, no, będziesz ciągle prosto musiał jechać.
No to dobra, bo ja w sumie na gospo jeszcze nie jeździłem. Także miejmy nadzieję, że dojadę. Ty, rurę zachowaj.
O panie!
Chowaj rurę, panie. Tutaj już widać sąsiedzi powapnowali.
No i byłaby urwana.
Zobaczymy w ogóle koło kogo będziemy... Chociaż nie, te pole jest niczyje w sumie.
Nie, to są niczyje.
Jeszcze, jeszcze nikt tego nie kupił. Ale wiecie, season mod to się wszystko dzieje. I co, na tej drodze prosto dalej.
No tam ciągle prosto i zobaczysz farmę.
Dobra. Ja sobie odpaliłem mapkę. Zobaczymy, może czyjeś gospo spotkałem po drodze, ale chyba już, już nie.
Niestety nie.
No to trudno. A dalej kogoś będzie zaraz?
No, jest po naszym, jest pomarańczowy, więc możesz sobie pojechać tak cztery pola jakoś dalej.
Ty, ja tempomat odpaliłem i on jakoś zwariował. Ale już chyba... Chyba daje radę. O Jezu, co tu się zadziało? Jak mnie miota. Ale widok szalony. Jakiś taki oddalony w tym środku. Dobra, i tu jest tego gospo.
Dobra, wjedziemy przez silos.
Jest?
Piękny silos, jeszcze tutaj drogę musisz zrobić jakąś. Wywalić jedno drzewko.
No ale...
O, i w sumie nawet dobrze podjechałem. Tutaj będzie jakoś trzeba to wysypać.
Możesz wysypać?
Czekaj, czekaj, na, na lewo muszę sypać. Tylko coś... A, bo tur. Tego tura to by trzeba zdjąć z tego ciągnika.
A i na prawo? Czy ty z drugiej strony podjechałeś?
Nie no, z dobre podjechałem. No to ty.
Czekaj, ja do ciebie podbiegnę.
Tylko nie wiem, czy jestem w stanie wysypać w sumie. Jest opcja Ctrl I, <laughs> ale to...
No, chyba wiem czemu. Nie, nie, to nie jest to. Pokaż, mogę na chwilkę?
No proszę, dawaj.
No, przesuń się.
Cię utknąłem tu w drabince.
O.
Zaklinował się człowiek.
Dobra.
Trochę najadł.
Prądu nie ma, dmuchawa nie działa.
No co, ją trzeba odpalić jeszcze? Co ty gadasz?
Nie no, prądu nie ma. Co ty? To, to trzeba magiczną sztuczkę.
No to dawaj. A, te przewody musiałeś tam podczepić.
Czekaj, jeszcze. Powinno działać.
Hydraulika nie chciała działać.
O nie.
Ty, ale u mnie to na gospo działało, także tutaj coś, nie wiem. Może trzeba jakoś inaczej podjechać.
Coś tak. Nie wiem.
No spróbuj z drugiej strony.
Czekaj, czekaj, bo ja wiem. Jeszcze raz trzeba. O.
Nie no to... Weź ty tą rurę złóż może do tego najpierw.
Gdzie? Rurę.
No to co się wysypuje.
A tą rurę.
Tu się pewnie wsypuje, z tej strony.
No tu.
O jak.
Czekaj, bo przydałoby się jakoś tak umiejętnie nawrócić, ale ja tak nie potrafię.
Czekaj, tutaj trzeba jakoś to... A nie, bo ty masz chyba inny lekko silos niż ja.
Nie, chyba ten sam.
Hmm. No ale u mnie się dało schować to, a tutaj nie widzę takiej opcji.
Czekaj, bo tutaj trzeba. O.
Nie wiem, mówię ci, spróbuj podjechać z tej, co ja jestem.
Dobra. Pod żywo, przez żywopłot.
Co ty robisz? Jezu święty.
Przez żywopłot.
Jak on jeździ. Panie, rolniku.
Tak?
Jezu, jakieś drzewo zaraz połamy.
Nic nie połamie.
Matko święta. Na policję go zgłosić.
Przyczepa długa nie moja wina. Jaką policję?
No i w tym miejscu tutaj dawaj z boku.
Oj.
Co ty zrobił? To byś wycofał.
No, to nie takie proste tym zestawem cofać.
No jak ty masz tego tura tutaj, to nic dziwnego.
Nie.
Nie no, chodziło mi tu gdzie stoję, jakby z boku, nie?
Nie, bo to tutaj to trzeba, tylko to trzeba mieć tajne techniki.
Tylko musisz teraz przełączyć kiprowanie chyba na prawo.
No, tylko to trzeba mieć tajne techniki, żeby to wyładować.
Bo wiem, że tutaj się to buguje. I raz działa, raz nie.
Ta, bo twoja przyczepa zepsuta. Gdzie tu siłownik w ogóle jest?
Nie przyczepia.
Jest czy nie ma?
Nie ma, to trzeba. Ty lepiej po łopaty już leć.
Ta, nie ma siłownika, a ten kiprować chce, to nic dziwnego.
Nie, to tylko burty. Nie, nie, ja tylko burty muszę otworzyć, ty po łopaty już leć.
No to dawaj, otwieraj.
No czekaj, bo jakby to było takie proste, to już bym, to już by były to otwarte, no nie?
A ten tam, to widzicie, nie potrafi po prostu.
No nie potrafię.
No niestety.
A.
Dobra, to ja przebiegnę się do sąsiada jakiegoś.
Się otwiera i zamyka.
Mm, ale chyba się nie mogę teleportować.
Dobra.
Muszę z buta biec. Możemy trochę przyspieszyć ewentualnie. Zobaczymy jednego z przykładowych sąsiadów, co on tam ma. O, ten to tu już widać. Jakieś wiaty. O Jezu, jaki kombajn. Klasik. No, no, no. Co on tam ma? John Deere'a. Hmm, całkiem ładny, powiem wam. Ten to mi się upodoba. Jakieś przyczepy też wielkie. Coś tutaj dalej ma jakieś pastwisko ogromne, bym powiedział strasznie. Tutaj jakieś dziwne oznaczenia, nie wiadomo co to jest.
Nie, podbiegnę do ciebie. Gdzie ty jesteś?
A, to jestem, jestem, zaraz przyjdę, poczekaj.
A ty tam podbiegłeś. Idę do ciebie.
Patrzę, co tam sąsiad ma. Jakieś sprzęty, warsztat. E, tam widać, że dopiero się buduje, wprowadza jakieś pierwsze nawozy. Kupił nawet.
Pokaż tutaj.
Tutaj kultywator, nawet, a nie, szklarni to już jest chyba innego sąsiada. Albo ten sobie wybudował tutaj, nie wiem. Zaraz sprawdzę. Nie, to już kogoś innego.
Nie, to nie tego.
Dobra, to jeszcze podejdziemy do niebieskiego, pokażemy, co on tam ma. Widzę jakieś chyba ciągnik w polu?
Dobra.
Zaraz zobaczymy. Czekaj, muszę szybciej biegnąć.
Jaki niebieski? A tam niebieski, ten niebieski.
Tak, ja tu po kolorach, bo jeszcze nie znam kto gdzie mieszka.
No są dwa niebieskie.
Bajoro. Wodę pewnie za darmo ma. O, to jest machina Zetorek.
No chodź tutaj. Chodź tutaj, chodź, chodź za gospodarkę.
Czekaj. Chwilkę, jestem, jestem tutaj. Zaraz do nas yy, pójdę. A jesteś tutaj.
Chodź tu, chodź.
Nie mogę nic tu otworzyć, tylko mogę podejrzeć.
Jestem tutaj, chodź, chodź, chodź.
Ty no, płot ukradli mu normalnie.
Robić musiał. Co ty, jaki pot? Tutaj normalnie.
Nie ma tutaj, brakuje mu.
A tam, patrz.
Co tu się dzieje?
To jest machina.
No widzę, co on tutaj... Jezu, jak to będzie jeździć z tym, to... Nieźle, widzę. Nie pokończyli.
O, patrz, mogę mu rurę złożyć.
<laughs> Dobra, dobra.
Ej, dawaj.
A udało ci się wykiprować u nas?
Prze-, przegląd. Yy.
Czy nie?
Nie.
No i to. Będzie trzeba tam łopatować.
No łopatować.
No. Dobra, więcej gospodark na razie nie pokazuję. To być może w kolejnych odcinkach, jak się tam sąsiedzi rozbudują, będziemy zerkali. Dajcie znać, czy podoba wam się ta seria, czy chcecie więcej. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, aby dostawać wszelkie powiadomienia o nowych filmach oraz jak wam się spodobał film, zachęcam do łapkowania. No i oczywiście dajcie znać, na których shaderach grać.
No i co? Do kolejnego.